Eugen von Böhm-Bawerk. To jest człowiek, który zasłynął dwiema rzeczami. To jest właśnie tekstem Karl Marx i koniec jego systemu oraz analizą teorii stóp procentowych, które w różnych szkołach występowały, ich krytyką i rekonstrukcją. No i od Böhm-Bawerka zaczął się taki nurt w szkole austriackiej krytykowania socjalizmu. Historia generalnie, wydaje się, przyznaje Böhm-Bawerkowi rację, ponieważ jak Böhm-Bawerk opublikował swój ten najsłynniejszy tekst Karl Marx i koniec jego systemu, to masa marksistów, naukowych marksistów ówczesnych odwróciła się od ekonomii marksistowskiej. To ten tekst Böhm-Bawerka ukazał się przed publikacją trzeciego tomu Kapitału Marksa, w którym było powiedziane, że Marks ma rozwiać wątpliwości Böhm-Bawerka. Marks umiera, trzeci tom Kapitału się ukazuje, jest w gruncie rzeczy pewną sklejką tego, co Fryderyk Engels, najbliższy współpracownik Marksa, znalazł u niego niejako w szufladach i w tym duchu, jako że oni byli bliskimi też intelektualnymi współpracownikami, publikuje. Marksiści, którzy mieli wątpliwości po Böhm-Bawerku, mówią, trzeci tom jest porażką. Böhm-Bawerk miał rację. To co ten Böhm-Bawerk takiego wytknął Marksowi? Böhm-Bawerka się świetnie czyta, naprawdę jest ten tekst, akurat Karl Marx tego nie ma, ale tekst o stopie procentowej, jeżeli ktoś się interesuje teorią ekonomii, jacyś studenci ekonomii, którzy chcieliby się w to zgłębić, na stronach Instytutu Misesa, w bibliotece internetowej są skany takiego starego tłumaczenia na polski Böhm-Bawerka i to się czyta fantastycznie, bo to jest taki człowiek, który niszczy intelektualnie swoich przeciwników. On ich stawia w najlepszej możliwej dla nich sytuacji. Mówi, załóżmy, że macie rację tu, tu i tu i tu. I bierze tylko ten jeden kawałek i mówi, ale tu i tak nie macie racji. Nawet zakładając, że to wszystko było dobrze. A potem bierze, a tu też nie mieliście racji. I tu też, i tu też. I tak po prostu naprawdę niesamowicie się to czyta z logicznego punktu widzenia, jak on potrafi przeciwników dekonstruować na części składowe i je analizować. No i co Böhm-Bawerk wytknął Marksowi? Otóż Böhm-Bawerk powiedział tak. Marks mówi, że skąd się bierze zysk kapitalisty? Dlaczego kapitaliści są źli? No, kapitaliści są źli dlatego, bo wyzyskują pracowników. Wartość dodana w pracy to jest to, co pracownik włoży w tą pracę. To jest tak zwana laborystyczna teoria wartości, która mówi, że wartość zależy od czasu pracy społecznie koniecznego, żeby wykonać jakieś dobro. Czyli płótno na ubranie jest warte tyle, ile godzin jest konieczne, żeby je wyprodukować. I to była teoria wartości. Natomiast z drugiej strony mówił, że kapitaliści posiadają zysk tylko dlatego, że wyzyskują pracowników z tej części tej wartości dodanej, którą oni tworzą swoją pracą.
I że stąd bierze się zysk kapitalistów. Oni niczego nie tworzą, oni tylko wyzyskują, ponieważ oni posiadają czynniki produkcji i mogą zaszantażować pracowników, że oni będą musieli u nich pracować, a skoro będą musieli, to można ich wyzyskiwać. W związku z tym im więcej kapitalista będzie wyzyskiwał, tym większy będzie miał zysk. No i otóż Böhm-Bawerk zadał proste pytanie. Czy to był efekt bardzo długiego wywodu i to jest taka wersja w pigułce, ale Böhm-Bawerk zadał proste pytanie. W związku z tym, jeżeli prawdą jest, że wyzyskujemy pracowników z owoców ich pracy i stąd się bierze zysk kapitalisty, no to jaki kapitalista powinien mieć największy zysk? Taki, który ma jak najwięcej pracy do wyzyskiwania. Czyli innymi słowy, te procesy produkcji, które powinny być najbardziej zyskowne, w których jest najwięcej pracy do wyzyskiwania. A co mamy w rzeczywistości? W rzeczywistości największy zysk jest tam, gdzie jest dużo kapitału, czyli maszyn, prawda? Tak jak dzisiaj mamy, najwięcej zysku jest gdzie? W firmach komputerowych, które mogą mieć niewielu ludzi, ale mają olbrzymi kapitał. Mają kapitał intelektualny, to nie jest kwestia, albo wielkie fabryki na przykład, tak? Fabryki silnie zautomatyzowane, które mają bardzo wysokie stopy zwrotu. Co prawda one są po długim czasie, ale są bardzo wysokie. Generalnie jest tendencja, że im wyższa jest stopa zwrotu, im więcej jest kapitału, nie pracy. Na to pytanie Marx miał odpowiedzieć w trzecim tomie, jak już wspominałem, nie udało się i to był taki moment, kiedy marksiści zostali zepchnięci do innych działów, to znaczy oni zostawali politologami, socjologami, jest obecnie silny nurt marksizmu analitycznego, natomiast w ekonomię już za bardzo nie wkraczają. Bardzo jest niewielu marksistów ekonomistów obecnie. Tak nawet jak się zastanawiam, to mi nie przychodzi żaden. Jest Kevin Casson, który jest zwolennikiem laborystycznej teorii wartości, ale on nie jest marksistą na pewno, bo jest wolnorynkowym ekonomistą. Więc praktycznie to był koniec marksizmu takiego naukowego w ekonomii.